Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym vlogu Gabinet Dyrektora, to już bodajże odcinek szósty. Bardzo dobra wiadomość na sam początek, to znaczy nie ma już drużyn nudnych i beznadziejnych. Wydaje mi się, że wszystkie drużyny, które zostały, są w miarę ciekawe, więc będzie o czym rozmawiać. Kto jeszcze moim zdaniem wygrał off-season, kto jeszcze moim zdaniem przegrał off-season? Na pewno parę takich typów będzie kontrowersyjnych, myślę, z mojej strony. Natomiast zaczniemy właśnie od Mad Lions i Mad Lions to jest tak naprawdę bardzo, bardzo ciekawa historia, bo tak naprawdę, żeby dobrze przeanalizować sytuację Mad Lions, trzeba troszeczkę pogrzebać w historii, żeby stworzyć sobie taki obraz tego, co tak naprawdę wydarzyło się z tą drużyną. To znaczy, że w zeszłym roku oni tak naprawdę byli cały czas, mówię teraz nie o roku dwa tysiące dwudziestym drugim, tylko dwa tysiące dwudziestym pierwszym, byli taką naprawdę, naprawdę dobrą drużyną, która potrafiła wygrać L E C, ale była zbudowana wokół swojego star playera, którym był Humanoid. I to troszeczkę o to chodzi, bo jeśli cofniemy się kontekstem do tego, czym w ogóle jest Mad Lions i tym Mad Lions, które przekształciło się ze Splyce, to przypomnijmy sobie, że tam, kiedy Humanoid jeszcze przyszedł tam z Illuminar Gaming jako rookie, oni tak naprawdę wymienili cały skład dookoła niego, żeby obudować go graczami, którzy pozwolą mu wygrywać. I tam w tamtym momencie, no, pamiętamy te zmiany, że tam gdzie był Orome, potem pojawił się Armut, tak? No i na, na tej zasadzie po prostu wszyscy gracze byli wymieniani, tam chyba Xerxe został wymieniony, jeśli dobrze pamiętam teraz, na właśnie chociażby Elyoya. No, generalnie tych zmian wydarzyło się bardzo dużo, żeby Humanoid miał drużynę wokół siebie. I teraz to, o czym słyszeliśmy o Humanoidzie i dlaczego to jest tak istotne jeszcze, żeby cofnąć się w czasie, no to on był tym graczem, który prowadził grę, on był tym graczem, który potrafił naprawdę shotcallować i przede wszystkim był też fenomenalnym graczem, który potrafił zrobić różnicę i dawał te momenty takiej wyjątkowości, tego wyjątkowego one v nine, o którym mówiliśmy wcześniej, jak chociażby Caps czasami, tak? Humanoid potrafi dać to swojej drużynie. No i potem stała się ta zmiana trudna, bo Humanoid i Carzzy opuścili zespół. I kiedy Humanoid i Carzzy opuścili zespół, to okazało się, że nie jest tak łatwo ich zastąpić. I ja trochę rozumiem, co Mad Lions próbowało zrobić wtedy. Mad Lions wzięło Nisqy'ego, który jest pod wieloma względami był bardzo dobrym wyborem, bo Nisqy był przede wszystkim chyba najlepszym dostępnym wolnym agentem, jakiego mogli zdobyć. Mogli próbować wykupić od nas W T O. Gdzieś tam te rozmowy się działy, nie będę tego ukrywał. No ale ostatecznie decyzja zapadła, żeby wziąć Nisqy'ego. Nisqy jest, no o ile Vetheo też jest takim graczem, który potrafi mieć te momenty wyjątkowości, potrafi skierować te gry, no widzieliśmy to wielokrotnie tak naprawdę w barwach Misfits, o tyle Nisqy niekoniecznie jest takim graczem. On jest tym graczem, to jest taki facilitator, to jest taki gościu, który będzie chodził do innych linii i pomagał im odnieść sukces, będzie pomagał im być do przodu w grze. I to jest coś, co jest niesamowicie dobre, jeśli twoje sidelane'y to są carry.
I tutaj pojawia się problem, bo Armut tak naprawdę nigdy nie dowiózł tego hype'u, który miał tak naprawdę po jednym dobrym turnieju na Mistrzostwach Świata, który też nie był nie wiadomo jak fenomenalny. Ja byłem zdziwiony, że w tamtym momencie Mad Lions zdecydowało się na to, żeby ściągnąć Armuta, bo on bardzo wcześnie został podpisany i tak naprawdę Armut to jest bardzo specyficzna osoba, bo Armut wygrywał w Turcji, natomiast Armut był zawsze człowiekiem i akurat mam dość dobry background na, na, na jego temat, dość dużo historii od ludzi, którzy, którzy go znają prywatnie. On pochodzi z bardzo bogatej rodziny, generalnie wszystko mu w życiu przychodziło raczej dość łatwo, a League of Legends to była po prostu zabawa, zabawa, w której był cholernie dobry. I wiadomo, że to się w pewnym momencie przekształciło w pracę, się w końcu przekształciło w coś, w czym on też oczywiście chciał wygrywać i być najlepszy, ale jakoś zawsze brakowało mu tej dyscypliny, tego takiego zdrowego noża na gardle, no bo jak mówimy o graczach, którzy często wypełzli gdzieś z Polski, to, to, to naprawdę czasami oni, to jest jakby takie bardziej docenienie może tej sytuacji. Armut był jednak zawsze takim gościem, który przede wszystkim chciał mieć fun. I dlatego ten Mad Lions roster był tak genialny, bo jeszcze wtedy, wcześniej Armut, kiedy był tam Humanoid był tam i Carzzy był tam, to była taka paczka bardzo dobrych kumpli, taka paczka przyjaciół, która naprawdę dobrze się bawi. Humanoid i Carzzy, gdyby mogli, to oni zawsze chcieliby grać razem w drużynie, chociażby dla tego samego funu, który czują, yy, wynikającego z tego, że są wokół siebie. Jest mnóstwo zdjęć z nimi, trollowali się na Twitterze w nieskończoność i Mad Lions to był kolejny team niesiony przez atmosferę. Spójrzcie teraz w przeszłość, w to, kto wygrywał L E C i to jest kolejny już przykład, w którym to niekoniecznie najlepsi indywidualnie zawodnicy wygrywali, mimo że tutaj mieli oczywiście fenomenalnego star playera w postaci Humanoida, ale też jak ważnym czynnikiem była znowu atmosfera w drużynie. To jest to, co widzimy teraz na przykładzie każdych kolejnych drużyn i widzimy, jak te giganty złożone z samych gwiazd upadają, a te teamy, które jednak lubią grać ze sobą, grają najlepiej. No i tak, i potem, kiedy Carzzy odszedł, kiedy Humanoid odszedł, Armut było wiadomo, że nie będzie tym graczem, który będzie w stanie kierować i tak naprawdę robić różnicę dla Mad Lions. Nisqy było wiadomo, że nie będzie w stanie jej robić, ale nadzieja była taka, że mamy Elyoya. A jeśli mamy Elyoya, to Nisqy z Elyoją powinni być w stanie zrobić tą różnicę, tak? Że może Elyoya z tym wsparciem od Nisqy'ego będą takim silnym duetem. Natomiast wciąż potrzeba było świra, potrzeba było kogoś, kto będzie w stanie po prostu robić szalone rzeczy i zrobić tą taką różnicę już typowo mechaniczną, jako jeden z tych carry, tak kogoś, kto stylistycznie ma zastąpić Humanoida. Jeśli nie mogło to być na środkowej alejce, to decyzja zapadła na bardzo kontrowersyjny wtedy wybór, czyli na Unforgivena na bocie. I jeśli chodzi o Unforgivena, to był taki wybór kontrowersyjny, ponieważ mało osób dawało mu szansę na to, żeby już grać w L E C. Przypomnijmy sobie, że Unforgiven przecież grał w Ultralidze, grał w Polsce w Illuminar Gaming parę lat temu i wcale nie wyglądał tak fenomenalnie, ale tutaj shoutout dla trenera Flasha, który zawsze widział w nim gracza, który powinien grać na poziomie L E C. Natomiast jeśli chodzi o jego charakter, bo miałem okazję go poznać, miałem okazję z nim niejednokrotnie rozmawiać, w Berlinie. On jest właśnie takim graczem. On jest właśnie takim graczem, który chce szarpnąć, jest takim graczem świrem, jest graczem, który dużo razy zginie, bo zagra zbyt agresywnie, ale ma ten gdzieś taki talent do tego, taką zdolność do wzięcia na siebie tę, tą presję. On, ja myślę, że on mógłby się przekształcić w taką gwiazdę, mógłby się przekształcić w gościa, który naprawdę jest w stanie wziąć ciężar gry na siebie. Więc tak naprawdę ten roster miał dla mnie, miał, miał dla mnie sens, bo jeszcze do tego pojawia się Kaiser, który jest w, w ostatnich latach jednym z najlepszych supportów w Europie. Myślę, że zawsze wymienia się w, w kontekście tych top trzy zawodników, więc teoretycznie miało to sens, tak? Czyli tutaj będzie taki hard carry zmeczowany z naprawdę dobrym supportem, będziemy mieli Nisqy'ego i Elyoya, którzy są w stanie razem gdzieś poruszać się po mapie, ale okazało się, że tego wszystkiego było troszeczkę za mało, bo kiedy spojrzymy na Mad Lions w tym roku, to tak naprawdę jeśli chodzi o Spring Split, to Mad Lions nie udało się wejść do playoffów i to było bardzo rozczarowujące. Już wtedy było wiadomo, że no, że, że no, no nie, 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 nie może tak być, tak? Oni nie mogą sobie pozwolić na tę sytuację, że trzeba myśleć o tym, co można zmienić. No i to lato to było tak naprawdę próba jeszcze odwrócenia tego jakoś na ich korzyść, jakoś jaka taka ostatnia szansa może dla tej iteracji rosteru. No i czego wtedy mogło im brakować? Tych błędów było jednak za dużo i ja dalej uważam, że tego carry potencjału w tej drużynie było za mało. I, i tak naprawdę nie, nie było komu czasami zrobić tej różnicy indywidualnej, bo teraz znowu mówimy o playoffach i znowu wrócę do tego wywiadu z Agresivo, który jest na kanale Polski Młyn, jeszcze raz zapraszam, który mówi o tym, że z perspektywy bottom teamu ciężko gra się na top teamy. Kiedy spojrzymy sobie na to, że mamy w G dwa Capsa, tak, mamy w Misfits, mamy Vetheo, tak, mamy Humanoida, który teraz jest z Fnatic, każdy ma tego difference makera, to ciężko jest takie coś, z takim czymś się meczować, bo w tych clutch sytuacjach, takich bardzo bardzo takich zawziętych, zaciętych momentach ten gracz naprawdę potrafi dużo swojej drużynie dać, a Mad Lions po prostu takiego gracza brakowało. No jeśli spojrzymy na lato, to Mad Lions już wyglądało dużo lepiej, wydawałoby się, że wszystko jest ok. Natomiast gdzie zabrakło yy, znowu sukcesu, to zabrakło tego sukcesu w best of piątkach, zabrakło tego sukcesu w, w seriach, zabrakło tego, żeby oni pokazali właśnie siłę swojego charakteru i gdzieś tam potrafili się w końcu spiąć i wygrać, wyjść dalej. No to jest jeden, chyba jedyny team, jeśli dobrze pamiętam, mogę tutaj być w błędzie, który pojechał na Mistrzostwa Świata dlatego, pomimo tego, że nie wygrał ani jednego B O pięć. Mi osobiście było bardzo smutno, że bracket ułożył się tak, jak ułożył, bo gdybyśmy byli jedno miejsce wyżej, co było możliwe po regularnym sezonie, to być może musielibyśmy się zmierzyć dopiero na Mad Lions i z Mad Lions walczyć o Mistrzostwa Świata, gdyby ten seeding potoczył się troszeczkę inaczej. Tam chodziło o te ostatnie gry, jak one się ułożą. A, a my na Mad Lions w całym roku graliśmy bardzo dobrze. Nam na Mad Lions grało się bardzo wygodnie, więc tutaj taka, taka dygresja mała, że to, to gdzieś tam bolało pod tym względem, że czuliśmy, że gdybyśmy trafili na Mad Lions B O pięć, czyli my, którzy B O pięć nie wygrywali, Mad Lions, które też nie wygrało żadnego B O pięć w tym roku, to wierzę, że bylibyśmy w stanie wygrać, bo mieliśmy bardzo dobry rekord na nich i na scrimach, i na oficjalach. Na po prostu bardzo wygodnie grało się na Mad Lions, więc być może to moja jedyna szansa na Mistrzostwa Świata do tej pory, tak Niestety uciekła, troszeczkę nam zabrakło. No ale wracając do Mad Lions. Potem było już tylko gorzej, bo tak naprawdę nie było czego oglądać, jeśli chodzi o występy na Mistrzostwach Świata. Tam było widać, że to wszystko nie działa. I teraz ja próbowałem bardzo, bardzo mocno dostać jakieś takie inside info, z którym mógłbym się z wami podzielić na temat tego, dlaczego te zmiany w rosterze się zadziały i dlaczego konkretnie takie. Armut, z tego co wiem, jakby, okej, takie generalne, co słyszałem i znowu nie mogę powiedzieć na sto procent, że tak było, bo to nie jest aż tak bliskie źródło, jakbym chciał. Jest takie, że ten team się nie kleił wewnętrznie, że oni się właśnie sobą męczyli i nie grało się im dobrze. I ostatecznie było wiadomo, że chcą po prostu, że brakuje jakby, no brakuje takiej, takiej chemii pomiędzy ludźmi po prostu i takiej chęci grania razem dalej, więc no to, to były takie osobowości, które jestem w stanie wierzyć, że niekoniecznie mogły się idealnie dogadywać. No i teraz, jeśli spojrzymy na to, jakich zmian dokonali, to ja nie jestem do końca zadowolony. Ale zanim przejdziemy już do tego, co dostaliśmy, pogadajmy chwilki, chwilkę znowu o tej warstwie biznesowej, czyli znowu G C D i czas trwania kontraktów. Bardzo ważna historia tutaj jest taka, że Mad Lions jest kolejnym z teamów i być może pierwszym z teamów, który tak bardzo mocno lata temu wprowadził już tą politykę o tym, że kiedy zostaje ci kontrakt na jeszcze jeden rok, to musisz z nami przedłużyć kontrakt albo ciebie sprzedamy. I taka była polityka organizacji i wtedy właśnie sprzedali Humanoida, bo Humanoid nie chciał już przedłużyć, oni nie byli w stanie mu zaoferować dość dobrych warunków, a Fnatic zasypało go furą kasy. Więc oni wtedy wiedzieli, ok, czyli to jest ostatni moment, żeby zarobić na Humanoidzie i teraz po prostu czas go sprzedać. Natomiast widzieliśmy, jak fatalnie odbiło się to na wynikach w tym roku, bo w tym roku Mad Lions było po prostu słabe. I teraz to sama sytuacja ma miejsce z Elyoyą, bo Elyoya ma kontrakt też do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i słyszeliśmy o tym, że były horrendalne kwoty oferowane przez inne drużyny w L E C, żeby Elyoję wykupić. I tutaj Mad Lions po raz pierwszy zmienia strategię. Ale oni mówią, nie będziemy oddawać naszego najbardziej cennego gracza, trzymamy Elyoję, stracimy na tym miliony, wiemy, ale chcemy mieć roster, który będzie wygrywać. I wiecie, co wam powiem? Zajebiście. Jeśli tak organizacja stawia sprawę, ma ambicje i stawia jakby sport ponad te pieniądze, ja ich propsuję. To jest zajebista wiadomość. Chciałbym, żeby tak było z perspektywy jak jednak byłego trenera, jednak kurde doceniam to. Trzymają te swoje gwiazdy, chcą rozpier- rozpierdolić, chcą po prostu no, wyglądać fenomenalnie w następnym roku. I wtedy dowiadujemy się, kto jeszcze jest przymierzany do rosteru. Nie wiem, jak to się stało, że Kaiser odszedł, bo z tego, co G C D pokazuje, Kaiser miał kontrakt na jeszcze jeden rok. Ja gdzieś pamiętałem z mojej głowy, że jemu ten kontrakt wygasał, więc albo jest błąd w G C D, albo go sprzedali za jakąś kwotę. Dlaczego? Nie wiem, nie słyszałem nic, nie wiem, dlaczego nigdzie nie czytałem nic o buyoutie za Kaisera. Być może to info mi uciekło, jeśli tak, wrzućcie je w komentarzach, ja je chętnie podepnę.
Więc albo mu ten kontrakt wygasł, albo sprzedali go, ale nikt nie mówił o buyoutie i tego, albo no nie wiem. To tak czy inaczej dziwna sytuacja, bo to dla Kaisera mi po prostu tutaj no nie pasuje mi to, co, co się dzieje, tak? No ale jeśli rozmawiamy o tym, kto miał najdłuższe kontrakty, to znowu rozmawiamy o tym, że podpisali na te długie kontrakty Nisqy'ego i Unforgivena. Czy to był dobry ruch? Ja myślę, że Unforgiven do tej drużyny bardzo pasował. To był dokładnie ten zawodnik, którego chcesz rozwijać z perspektywy playstylu. Teraz pytanie, czy on osobowościowo pasował do tej drużyny. No moim zdaniem, i to jest jedyne wyjaśnienie, które ja jestem sobie w stanie jakoś stworzyć w mojej głowie, no musiał osobowościowo nie pasować. I dlatego ściągnęli Carzzy'ego, bo Carzzy wcale nie wyglądał dobrze. Carzzy jest, no Carzzy jest Carzym, jest solidnym A D C, który no nie, niekoniecznie jest topką, nie jest top of the top, nie performował dobrze w barwach Vitality. I szczerze nie zdziwiłbym się, gdybym jak tak ja sobie obstawiałem, kogo może nam zabraknąć w tym roku w L E C z tych strzelców, którzy w L E C grali, to Carzzy był na mojej liście. Myślałem, że on może być takim graczem, który już tej szansy w L E C nie dostanie. Ale tutaj właśnie sięgnęli po niego znowu trener yy, i Elyoya, którzy go znali. I być może to jest to, czego oni chcieli ze względu na, na po prostu to, jak dobrze dogadują się poza grą, na, ze względu na atmosferę, na to, co daje poza grą, no bo ciężko mi jest sobie wyjaśnić, dlaczego Carzzy miałby mieć większy upside niż Unforgiven w dłuższej perspektywie. Wydaje mi się, że tak z czysto gameplayowego punktu widzenia wolałbym inwestować dalej w Unforgivena i wtedy być może, okej, zatrzymaliśmy już tego e, Elyoye, mamy Unforgivena, nie wiem, może Unforgiven z Kaiserem się nie dogadywali, to może znowu zmiana na supporcie, e, może właśnie potężny top laner i, i to by miało dla mnie sens. No ale co się dzieje dalej? Pojawia się też Hylissang. Hylissang, tak jak ja mówiłem już wielokrotnie, Hylissang był tą, jest tą legendą supportowania w Europie. Mówiłem wam już na moich poprzednich vlogach, kiedy gadaliśmy o Fnatic, że kiedy rozmawia się z młodymi supportami, tak jak rozmawiałem z Erdote, tak jak rozmawiałem z Mersą, którzy swoje debiuty w L E C właśnie zaliczyli, to oni najbardziej czekają na mecz na Hylissanga. To było to, na to się czekało, że wszystkie supporty spoko, ale czekam na Hylissanga. Hylissang Upset to był ten botlane, na który czekali. Natomiast no, Hylissang był zmeczowany z A D C, które naprawdę dobrze grało linię, a Carzzy niekoniecznie słynie z tego, że ma dobry laning phase. Ja się cholernie boję o ten botlane, bo mi się wydaje, że to może być botlane, który będzie najwięcej ze wszystkich intował. Carzzy nie jest super inteligentnym graczem, który potrafi zagrać zawsze bardzo bezpiecznie, kiedy trzeba i naprawdę, żeby to zadziałało, on będzie musiał takim graczem się stać, no bo Hylissang wtedy fajnie działa, kiedy może sobie poroamować i pochodzić po mapie, a to wymaga dużej dyscypliny od strzelca, a tej dyscypliny Carzzy moim zdaniem zazwyczaj nie ma. Ja się strasznie boję, bo to dla mnie będzie chaos i jeśli spojrzymy teraz na to, że jest Nisqy i Carzzy, to ja nie widzę tam bardzo silnych carry, którzy potrafią zrobić jeden v dziewięć w gierce, więc błędy z poprzedniego roku niekoniecznie są naprawione. No i teraz na topie pojawia się Chasy. Czy Chasy jest lepszy niż Armut?
Być może, ale to dlatego, że moim zdaniem Armut nie jest aż taki dobry. Natomiast jak oglądałem Chasey'ego w E R L-ach przez ostatni split, to, to nie było takie... To nie była taka dominacja, to nie było takie coś... No nie wiem, Haru, kiedy on był wzięty do Vitality przykładowo, to on naprawdę zrobił w E R L-u różnicę, że on naprawdę można było go wymieniać wśród najlepszych, ale nigdy nie słyszałem, rozmawiając z toplanerami, że Chasey jest naprawdę z innego świata i to jest gościu, który naprawdę wywozi, no bo tak naprawdę z tego co pamiętam, oni mieli chyba drugie miejsce w N L C, nawet tego N L C nie byli w stanie wywieźć. No i kurczę, tak sobie myślę, czy to jest odpowiedni kaliber zawodnika, żeby zrobić różnicę w L E C-u, więc znowu rozgraniczmy dwie rzeczy. Chasey jest bardzo dobrym zawodnikiem. Czy Chasey jest tak dobrym zawodnikiem, żeby wywozić w L E C-u? Chyba nie. I znowu patrzę na ten skład i zastanawiam się, jaki jest pomysł. Czy pomysł jest tutaj, żeby twoim carry był Chasey? Być może, słuchajcie, jest obudowany zdecydowanie lepiej niż był w E R L-u, bo ma Elyoya, ma Nisqy'ego. No jeśli Chasey ma te pokłady w sobie, żeby być takim potężnym carry, to nie mógł sobie wymarzyć lepszej drużyny. Ba, żaden toplaner, myślę, nie mógł sobie wymarzyć o wiele lepszej drużyny, jeśli drużyna ma grać czysto pod, czysto pod niego. Taki Alphari w, pyk, w piku chociażby, no gdyby on miał takich zawodników, którzy mogą tak mocno zagrać pod niego, myślę, że byłby w siódmym niebie. No więc pytanie, czy takim graczem jest Chasey. Ech, więc podsumowując, kiedy ja patrzę na ten skład na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ja nie jestem pod ogromnym wrażeniem i nie do końca wiem, jaki był pomysł. Wydaje mi się, że ta iteracja z zeszłego roku miała dla mnie większy sens, bo widziałem, dlaczego Unforgiven jest w tej drużynie. Ale słuchajcie, ja nie będę ukrywał, nie oglądałem wszystkich gier Chasey'ego i być może to jest ten X-faktor, którego ja nie doceniam. Mad Lions słynie z tego, że tak naprawdę prawie co roku, chyba nawet co split, są w top trzy najlepszego coaching splitu i tak naprawdę sięgają po te trofea regularnie, więc oni są doceniani i być może widzą coś, czego ja nie widzę. Jestem pewien, że przeanal-, przeanalizowali więcej wodów niż ja, jeśli chodzi o każdego z tych zawodników, czy zdecydowanie jeśli chodzi o Chasey'ego, tak? Jedno pytanie, czy na rynku były jakiekolwiek inne imiona, po które mogli mm, wyruszyć? No to jest, to jest trudne pytanie. Wydaje mi się, że w E R L-u ciężko byłoby znaleźć takiego zawodnika. Pytanie, czy mogli dorwać kogoś lepszego z Korei. No na te pytania niestety odpowiedzi dla was nie mam. Zobaczymy, jak ten roster wypadnie. Słuchajcie, co was w nim miałoby tutaj cieszyć i ekscytować? Mnie tylko ekscytuje może to, że Armut czasami naprawdę był aż tak zły, że, że no chyba gorzej być nie może. Czy to jest upgrade? Kurczę, ciężko mi to powiedzieć tak z czystym sumieniem. Nie wydaje mi się, żeby to był wielki upgrade. Nie wydaje mi się też, żeby byli dużo gorsi, ale czy, ale czy to wystarczy? Czy to jest to Mad Lions, które chcemy? I przede wszystkim, czy warto było tracić te miliony, które wynikały z tego, że nie sprzedali Elyoyi? I tego nie jestem pewien, bo to będzie bardzo bolesna, bolesny cios. Jeśli organizacja została przekonana, zakładam, przez trenerów do tego, żeby nie sprzedawać swojego największego star playera po to, żeby odnieść sukces po w przyszłym roku, to moim zdaniem ich pozostałe ruchy niekoniecznie wspierają ich w tej filozofii. I trochę się teraz tego obawiam, bo już może lepiej było wtedy, okej, słuchajcie, Elyoya odejdzie, mamy za to dużo kasy, weźmy graczy z E R L-a, zbudujmy sobie pod przyszłość. No bo teraz tak, jeśli ja jestem w błędzie i ten roster będzie Worlds level i oni znowu pojadą na Mistrzostwa Świata i będą silniejsi, to jest sukces i ja jestem w błędzie. Jeśli się okaże, że oni nie wejdą na Worldsy, wypadną słabo w playoffach, to to będzie duży biznesowy błąd, bo stracą na tym te miliony, które mogli zarobić i też pewnie muszą płacić więcej tym zawodnikom, którzy niekoniecznie daliby im teraz sukces, zamiast inwestować w rookies, którzy w przyszłych latach mogliby być kolejnym humanoidem. Także zobaczymy. Bardzo ciekawe. Chciałbym, ja, ja zawsze lubię być w błędzie, bo to sprawia, że czegoś mogę się nauczyć, więc ja czekam na gry Mad Lions. Chciałbym zobaczyć, że Chasey wywozi, że tu jest jakiś fajny pomysł, że nie wiem, może Carzzy i Hylissang dużo lepiej zagrają razem, niż bym się spodziewał. A wy co myślicie o rosterze Mad Lions? Dajcie mi znać w komentarzach. Staram się odpisywać na wszystkie komentarze i będę nagrywał jakieś Q and A na koniec, jeśli nazbiera się dość dużo pytań, żeby poodpowiadać na te pytania w komentarzach, które były najciekawsze w takim zbiórczym wideo. Także dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa!